Młodzi Polacy są ordynarnie cięci na kasę. Za mną słynny Mordor, tutaj bije serce tych najbardziej ambitnych ludzi, którzy ciężko chcą pracować, ale także ci, którzy pracują w całej Polsce, marzą o tym, aby zarabiać więcej, starają się ze wszystkich swoich sił i inwestują ogromny czas. Niestety są ordynarnie cięci na kasę przez klasę polityczną i przez urzędników. Już wyjaśniam, co można z tym zrobić i jak to się dzieje. Zacznij od obczajenia w przeglądarce, w wyszukiwarce, ile osób pracuje w Polsce. Wpisz sobie, zobacz, jaki jest wynik, będziesz w szoku. W Polsce pracuje zaledwie 1/3 obywateli. No ale to jeszcze nie jest największy problem, bo część z tych osób pracuje w tak zwanej sferze publicznej i ogromne pieniądze, jakie tracisz co miesiąc, chociaż większość osób nie do końca zdaje sobie z tego sprawę, idzie właśnie na utrzymanie tej rzeszy nic nie robiących, niepotrzebnych stanowisk urzędniczych, przetargów lipnych, jakichś tam funduszy, tych wszystkich wydatków, które zarówno w rządzie, jak i w samorządzie występują. I teraz co można z tym zrobić? Przede wszystkim musisz sobie zdać sprawę, że wybory to jest ten moment, kiedy nie głosujesz, stawiasz krzyżyk przy jakimś tam kolesiu, który ci się podoba, czy ci się nie podoba, tylko to, co wrzucasz do urny wyborczej, to są twoje pieniądze. Obczaj temat pensji brutto. Zapytaj pracodawcy, sprawdź dokumenty, zobacz, ile tak naprawdę zarabiasz w tej firmie, bo to, co dostajesz na rękę, to jest tylko część i to nie większościowa <laughs> część, tylko mniejsza, no znacząco mniejsza część niż to, co powinieneś dostawać w kwocie brutto. Gdzie się podziewają te pieniądze? Otóż pracodawcy są zmuszani przez polityków, aby zabierać tą kasę. I teraz w tych wyborach, jak pójdziesz głosować, przestań głosować za jakimiś tam sprawami światopoglądowymi. Skoncentruj się na swoich pieniądzach. Oprócz tego, że ciężko tu pracujesz, możesz oszczędzić 40% na rękę, jeśli zagłosujesz za tymi, którzy chcą, aby pracownikom nie zabierał rząd pieniędzy, żeby pracodawca nie był zmuszany obcinać ci części pensji, żebyś dostał całą pensję brutto na rękę. W ten sposób, nie wysilając się szczególnie, po prostu skreślając odpowiednią partię na liście wyborczej, możesz zarobić już w 2023 roku pensję brutto na rękę. Sprawdź, Polska Liberalna, strajk przedsiębiorców, pensja brutto na rękę, zobacz, o co chodzi w tym programie i w ten prosty sposób możesz zarobić więcej. Czas zacząć głosować na fachowców, bo ciągłe głosowanie w tym świecie politycznym nic nie zmienia, bo ci kolesie są nauczeni życia za nasze, robienia lewej kasy na przetargach. To jest ich życie. Jeżeli tego nie przetniesz, jeżeli nie zaczniesz głosować na fachowców, nic się nie zmieni, a możesz zmienić bardzo dużo. 40% na rękę więcej. Zapraszam.